Cześć moi drodzy, witajcie na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Myślę, że przyszedł już czas, aby omówić, co zostanie dodane do gry w związku z kolejną dużą aktualizacją, a mianowicie Spearhead. Na obecną chwilę, czyli 6 listopada, dev server nadal jest otwarty, także można sobie samemu wszystko przetestować. Jednak plotki głoszą, że jesteśmy tak naprawdę już u samego końca tego dev serwera, a więc niebawem prawdopodobnie update trafi do gry. Oczywiście dokładnej daty nie mamy, tutaj tylko i wyłącznie moje przeczucia, myślę o przyszłym tygodniu i w pierwszej połowie przyszłego tygodnia raczej byłoby to takie dość racjonalne, gdyby się pojawił ten update, no ale oczywiście zobaczymy. Zanim jednak do tego przejdziemy, pamiętajcie o naszym dywizjonie BMCR, mamy otwartą rekrutację, także serdecznie zapraszamy, a ponadto wbijajcie również na naszego Discorda, link macie w opisie. No i okej, bierzemy się za przeglądanie update'ów. W pierwszej kolejności rzucimy okiem na nowe pojazdy, następnie na mapy, a finalnie sprawdzimy jeszcze pomniejsze zmiany. Zaczniemy od drzewka amerykańskiego, tutaj śmigłowce i Cheyenne to jest pierwszy pojazd dywizjonowy, jaki otrzymujemy w tym momencie. Dość ciekawy koncepcyjnie śmigłowiec, bardzo szybki, także można będzie go wykorzystywać naprawdę fajnie w bitwach. Zobaczymy, jaki będzie finalnie, ale na dev serwerze rzeczywiście całkiem przyjemnie nim się latało. Amerykanie otrzymają również nowy topkowy samolot, jest to F-15C Golden Eagle. De facto jest to po prostu zupgrade'owana wersja samolotu F-15C. Amerykanie we flocie pełnomorskiej otrzymają nowy, ciężki pancernik Oregon City. Bardzo potężna jednostka z działami kalibru 203 mm, także na pewno fajnie będzie się nim pływało. No i finalnie Amerykanie otrzymają również dwa kutry do drzewka floty przybrzeżnej. Tutaj pierwszy będzie premiowy, ten wydaje mi się znacznie fajniejszy, bo jest szybszy i ma jeszcze torpedy, a drugi ma działo i troszkę mniej zwrotny, na pewno będzie się nim troszkę ciężej grało, ale myślę, że okej, fajnie, że rozwijają też tą sferę gry. A no i oczywiście zapomniałbym o pojazdach naziemnych dla Amerykanów. Tutaj również mamy nowy pojazd, nowy czołg. Tym razem będzie to LVT, który będzie posiadał wieżę z M24. Jest to premka niskoerowa, ale naprawdę bardzo ciekawa jednostka i chyba warto będzie ją mieć. Następnie przechodzimy do Niemiec i tutaj mamy zupgrade'owany nowy model dla Tygrysa 2H. I tutaj moim zdaniem takich modeli powinniśmy otrzymywać kilkanaście wraz z każdym update'em, z tego względu, że za każdym razem oni po prostu łatają wszystkie dziury w tych starych modelach, tak aby pociski czasami dziwnie nie wchodziły. Także moim zdaniem świetna sprawa. W drzewku lotniczym Niemcy otrzymają nowe Tornado i powiem szczerze, mamy już tych tornad tak dużo, że ja nie ogarniam, które jest jakie, Ale to podobno będzie najbardziej dokokszone, także rzućcie okiem sami. No i flota pełnomorska, tutaj otrzymujemy kolejny pancernik pierwszowojenny. Według mnie to trochę słabe, że dodają cały czas takie stare, powolne jednostki. Powinni iść z duchem czasu, dodawać coraz to nowsze, a oni wrzucają po prostu cały czas pierwszowojenne, przestarzałe jednostki, którymi i tak mało osób gra. No ale okej, mamy kolejny pancernik. Przechodzimy do Związku Radzieckiego i tutaj drzewko sił naziemnych otrzyma nowe T-34-85 ze stabilizacją. To jest bardzo fajny czołg i w końcu Rosjanie będą mieli na niskich erach również czołg, który ma jakąś stabilizację, ma całkiem fajny pancerz, tylko że tutaj dostaniemy pojazd, który będzie finalnie na 6.3. Tak chociaż to wyglądało na dev serwerze. Czy będzie wyżej, to dopiero zobaczymy, gdy update się ukaże. Ruscy otrzymają również nowego kołowca, jest to BTR-82, który ma bardzo wysoko umieszczoną wyrzutnię pocisków PPK. Są to kornety, które przebijają naprawdę sporo. Jednostka jest mobilna, fajnie uzbrojona, bo to 30 mm działko jest stabilizowane, więc naprawdę podczas szybkiej jazdy jesteśmy w stanie nadal celnie strzelać, więc wydaje mi się, że to będzie naprawdę groźny pojazd lekki. W drzewku lotniczym otrzymamy nową premkę top-tierową, będzie to Su-30 MK2. Czyli wersja eksportowa dla Wenezueli. Jest to pojazd premium, który będziemy mogli sobie kupić i według mnie może być to całkiem ciekawy samolot. No i finalnie Związek Radziecki otrzyma jeszcze nowy niszczyciel w drzewku floty pełnomorskiej. Tutaj mamy Taszkent, także całkiem również fajna jednostka. Z tego co pamiętam historycznie były to bardzo szybkie niszczyciele. Zobaczymy, czy w grze również będą takie. Przechodzimy do Brytoli, tutaj otrzymujemy czołg Chieftain 900. I to może być naprawdę bardzo dobry czołg, z tego względu, że będzie dużo bardziej mobilny względem swoich odpowiedników drzewkowych. Mam nadzieję tylko, że Gaijin go nie sknoci, ale na razie zapowiada się całkiem dobrze. W drzewku śmigłowców otrzymujemy nowego Apacha, to jest AH-64 Guardian. Brytole nazywają go po prostu trochę inaczej, ale uzbrojenie będzie praktycznie to samo. Jedyne, czym będzie się różnił, to radarem, będzie po prostu troszkę słabszy, tylko że tutaj nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia. A co do drzewka lotniczego, to tutaj zobaczymy kilka samolotów. Po pierwsze otrzymujemy dwa nowe jety i będą to tak zwane Hawk 200. W głównej mierze są to pojazdy kasowe, więc tutaj Brytole dostają dość mocne wzmocnienie pod tym kątem. A dla niższych R nowy samolot Mosquito i jest to samolot dywizjonowy. Według mnie całkiem fajnie, że dodają kolejne wersje Mosquito. Nie są one dość mocno ogrywane, a moim zdaniem jest to błąd, bo samoloty naprawdę są bardzo mocne. No i finalnie we flocie pełnomorskiej mamy jeszcze kolejny pancernik. Ponownie pancernik pierwszowojenny, czyli potężny, Powolny, rzadko strzelający. No cóż, to jest rozgrywka, której nikt raczej nie lubi, no ale ślimak cały czas idzie w tą stronę. Nie wiem, kiedy zaczną dodawać jakieś nowsze, fajniejsze jednostki, bo moim zdaniem to by trochę prawdopodobnie ruszyło flotę z tego miejsca, gdzie obecnie jest. Przechodzimy do Japonii i tutaj bliźniacza jednostka Yamato, czyli Musashi, również przepotężny pancernik, ale niestety mega pokarany w grze, tym praktycznie nie da się pływać przez to, jak zostały zaprojektowane jego składy amunicyjne i to, ile amunicji my przewozimy. Tak naprawdę wysadzenie tego pancernika jest bajecznie proste i niestety rozgrywka nim nie jest fajna. Japończycy otrzymają również nowy top-tierowy śmigłowiec. I będzie to AH-64E Guardian, czyli bez zaskoczenia. Ten będzie się różnił od amerykańskiego tylko tym, że będzie miał tylko troszkę słabszy radar. We flocie pełnomorskiej zapomniałem jeszcze wspomnieć, dostaniemy kolejny pancernik, tym razem będzie to Nagato i jest to całkiem dobra jednostka, będzie to okręt premium, także według mnie do badania drzewka jak najbardziej będzie się nadawał. No i we flocie przybrzeżnej otrzymamy jeszcze kuter, także w tym momencie możecie go zobaczyć. Chińskie drzewko naziemne otrzyma nowego kołowca, jest to CM34. Pojazd będzie sygnowany oznaczeniami sił tajlandzkich, także mamy tutaj konstrukcję tak naprawdę zachodnią, ale w drzewku chińskim. Według mnie całkiem ok, bo ta mobilność w drzewku chińskim jest dość potrzebna. Chińczycy otrzymają również nowy czołg top-tierowy, ale tym razem będzie to pojazd dywizjonowy, także każdy będzie mógł sobie go na szybko zdobyć, no w miarę szybko powiedzmy. Będąc w dywizjonie na pewno będzie to znacznie łatwiejsze, także wbijajcie do naszego dywizjonu BMCR, a my przechodzimy i w tym momencie możecie zobaczyć, to jest właśnie opłot M. Tak naprawdę on nie będzie się różnił praktycznie niczym od tego opłota, którego mamy już w grze w drzewku japońskim. No i Chinole dostaną jeszcze AH-64E Guardian, czyli kopiuj wklej z innych drzewek. Przechodząc do lotnictwa, Chińczycy otrzymają również dwa nowe samoloty, dwa nowe jety. Pierwszy to będzie samolot w przedsprzedaży, który będzie można sobie kupić, JH-7 prototyp i drugi drzewkowy, również JH-7. Także rzućcie okiem, według mnie całkiem ok, fajnie, że rozwijają lotnictwo chińskie, bo według mnie trochę brakuje tych samolotów, także całkiem ok. Przechodzimy do Włoch i tutaj Włosi w końcu otrzymują swój pierwszy pojazd dywizjonowy. I będzie to tak zwany Wally, czyli system, który jest bardzo dobrze znany w drzewku amerykańskim. Tutaj mamy troszkę inny kadłub, inne podwozie, ale tak naprawdę system uzbrojenia jest taki sam i całkiem fajnie się sprawdza, także według mnie warto będzie go badać. Lotnicze drzewko włoskie zostanie wzmocnione poprzez nowy samolot odrzutowy I będzie to MB326K, czyli samolot Kasu. Tutaj jak najbardziej fajna jednostka, myślę, że całkiem dobrze będzie się sprawdzał. Makaroniarze otrzymają również dwa okręty. Pierwszy do floty pełnomorskiej, będzie to Littorio i jest to pancernik, a także we flocie przybrzeżnej otrzymamy jednostkę, będzie to po prostu kuter, także jeżeli lubicie kutry, to również macie coś dla siebie. No i przechodzimy do drzewka francuskiego. Siły naziemne otrzymają nowy pojazd kołowy, tak zwany Jaguar, i według mnie to chyba najciekawszy pojazd z całego update'u. Szybkostrzelne działko, dobra mobilność, pepeki, wystrzel i zapomnij, także bardzo fajna jednostka. Myślę, że na pewno na początku będzie mocno ogrywana. Drzewko helikopterów zostanie opatrzone kolejnym Guardianem, także kolejny śmigłowiec, który będzie przenosił masę pocisków wystrzel i zapomnij. Cóż, będzie się grało ciężko na top tierach, no ale taka jest rzeczywistość. A co do lotnictwa, Francuzi otrzymają nowego Fokkera, także niskoerową jednostkę, ale jak najbardziej potrzebną w tym drzewku. No i finalnie otrzymamy jeszcze dwa okręty do tego drzewka, także pierwszy pancernik, całkiem nowoczesna jednostka, jak nawet na standardy, które obecnie mamy. No i kuter przybrzeżny, który również będzie całkiem wysoko w tym biarowym drzewku. A co do Szwedów, tutaj niestety będziemy dość mocno pokarani, bo otrzymujemy tylko jeden pojazd i jest to F-16, całkiem nowoczesna F-16, ale nadal trochę brakuje w tym drzewku pojazdów, szkoda, że w tym drzewku niestety tylko jedną maszynę otrzymujemy. A co do drzewka izraelskiego, tutaj mamy pojazd naziemny M113 z dziwną wieżą. Nie wiem nawet z jakiego to jest pojazdu, ale wygląda, że jakiś pojazd lekki prawdopodobnie miał tą wieżę wcześniej. Także dość ciekawa maszyna, ale wydaje mi się, że raczej będzie to po prostu uzupełnienie line-upu. No i lotnictwo izraelskie otrzyma jeszcze nowy pojazd premium MD450B. Samolot dość dobrze znany w grze, także za bardzo nie ma o czym tutaj mówić. I co do pojazdów, to by było tak naprawdę na tyle. Jeżeli o jakimś zapomniałem, to dajcie mi znać w komentarzu. Następnie przechodzimy do dwóch map, które zostały dość mocno odświeżone. No i pierwsza z kolei to oczywiście Stalingrad, która jest dość starą mapą w całej grze. Twórcy położyli tutaj dość duży nacisk, jak ta mapa wygląda. Była ona wcześniej uboga w detale, teraz jest ich znacznie więcej i ta szata graficzna mocno się zmieniła, także jest znacznie bardziej przyjazna i przyjemna dla oka. A druga z kolei mapa, która uległa odświeżeniu graficznemu, to Karpaty. I chyba jest to jeszcze starsza mapa niż Stalingrad, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Według mnie ta mapa wygląda naprawdę cudownie. Rzadko kiedy mogę zobaczyć tak przyjemną mapę dla oka. Stalingrad wygląda ok, Ale tutaj jest fenomenalnie wręcz, także już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł po prostu pojeździć po tych pięknych obszarach. I co do map, to by było tak naprawdę na tyle. Fajnie, że upgrade'ują stare mapy, ale bardzo chętnie zobaczyłbym też jakąś nową mapę, bo dawno już tak naprawdę nie otrzymaliśmy niczego nowego. No i przechodzimy do pomniejszych zmian. Nie będę tu omawiał tych mikrozmian, gdzieś tam jakiś pojazd dostał nową broń. Takich zmian jest sporo i po prostu ten materiał trwałby zbyt długo. Grając flotą otrzymamy nową mechanikę, czyli możliwość nadania priorytetów naprawy poszczególnych elementów w trakcie bitwy. Według mnie to jest całkiem fajna zmiana, bo niektóre elementy naprawiały się i zabierały czas, gdzie tak naprawdę ich nie potrzebowaliśmy w trakcie bitwy. Tutaj będziemy mogli sobie teraz wybrać, co powinno być naprawiane pierwsze, a co drugie, także zmiana jak najbardziej na plus. Tą samą mechanikę chętnie zobaczyłbym w siłach naziemnych, bo według mnie powinniśmy mieć też możliwość wybierania sobie na przykład naprawy armaty w pierwszej kolejności niż gąsienicy, no ale cóż, na obecną chwilę niestety tylko flota zostaje objęta taką zmianą. Następnie w drzewkach sił naziemnych dojdzie do grupowania pojazdów niektórych oraz przenoszenia ich w inne miejsca w samym drzewku. W tym momencie wrzucam Wam screeny i jeżeli Was interesuje, zatrzymajcie sobie i zobaczcie na ulubionym drzewku, co zostanie zmienione. Część pojazdów top-tierowych, przykładowo T-90M, otrzyma możliwość namierzania samolotów, także będziecie w stanie śledzić ten cel i strzelać dość celnie. Obawiam się tylko o śmigłowce, które będą gdzieś tam zawieszone bardzo daleko i tutaj będą mogły być bardzo szybko ściągane, bo T-90M przykładowo otrzyma jeszcze nowy pocisk, który będzie miał proxy fuse'a, także będzie dość groźnie, uważajcie w powietrzu. Amerykański Abrams SEP V2 otrzyma nową możliwość ściągnięcia dodatkowego pancerza. I jest to zmiana jak najbardziej na plus. Według mnie wszystkie czołgi top-tierowe z każdej nacji, które posiadają jakiś dodatkowy pancerz, powinny mieć możliwość ściągnięcia go według własnych upodobań. Obawiam się tylko, że to, co w tym momencie widzicie, będzie finalną wersją i ten Abrams właśnie tak będzie wyglądał. Według mnie tragicznie. No jest to straszne lenistwo twórców i to, że po prostu wypychają coś takiego do finalnej wersji, no tak nie powinno to wyglądać. Jeżeli ściągamy cały ten pancerz dodatkowy, to wszystkie elementy powinny być usunięte, a nie zrobione po prostu tak na odwal. No ale zobaczymy, jak będzie w wersji finalnej. Podczas rozgrywki na dev serwerze zauważyłem, że część czołgów dostała nowe dźwięki. Tutaj właśnie Abrams w szczególności stał się trochę cichszy.
Głośniejsze za to stały się jego gąsienice, także trochę inaczej to wszystko słychać, ale nadal jesteśmy w stanie wyczuć, że jest to właśnie Abrams, także te zmiany nie są jakieś wielkie. No cóż, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o cały update Spearhead. Oczywiście tych pomniejszych, czyli mikrozmian jest więcej, ale tak jak mówiłem, nie chcę, aby ten materiał trwał zbyt długo, także tutaj poczekamy, aż wyjdzie patch notes i tam będzie można zobaczyć wszystkie zmiany. I w zasadzie to by było na tyle. Dajcie mi jeszcze tylko znać, na co wy czekacie w związku z tym update'em, a ja będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!